Witam Was, kochani, w ten jakże piękny i mroźny mikołajkowy poranek. Ja się niedawno obudziłam, bo moja mama już mnie i mojego brata woła na otwieranie prezentów. Tak, bo mimo że ja już mam ponad 20 lat, mój brat za niedługo będzie miał 20 lat, no to mimo wszystko moja mama nadal nam robi prezenty, bo no ona sobie po prostu tego nie wyobraża, żeby przestać. Więc lecimy zobaczyć, co tam święty Mikołaj przyniósł.
Nie, to jest od Kamila.
O. Jak chcesz, żebyś tu była, to się dojdziesz sobie. O to, co się domyśliłam przy tym, jak żeś powiedziała, żebym nie przybierała pościeli. O mas! Serio? Aż taki ze mnie Grinch.
Nie, ale wiem, że lubisz.
Dzięki. Co tam masz, Kamil? Taką namiętnością ty to otwierasz?
Spać mi się chce.
Co?
Spać mi się chce.
Co to jest? A, Darth Vader. Myślałam, że zakonnica z horroru. Mi się trochę zdziwiła. Czy tak ty będziesz zbierać tam popoce? Serio? On dostał tego twaroga, czy nie? Nie, to są tego. A to ja wiedziałam, że dostaniesz.
To czy to?
Tamto. Bo byłam przy zakupie tego.
Ja to widziałem.
Teraz sobie otworzymy kalendarze adwentowe. Tutaj w herbacianym. Oj. W herbacianym mamy czarną porzeczkę z mirabelką. Ja już raz piłam tę herbatę i jest ona naprawdę bardzo dobra. I tutaj gdzieś miałam od mojej mamy. Tu jest. Brat standardowo już zebrał. Mamy znowu skarpetki z Grinchem, więc będą mi pasowały do mojej pościeli. Szkoda, że założyłam już te wczorajsze. Z tym napisem, że byłam grzeczna, niegrzeczna, próbowałam. Bo tak to bym sobie założyła te. I coś na osłodę Kinder niespodzianka, w sensie Kinderka. Ale najpierw muszę zjeść śniadania, przez cały czas coś robię. To jeszcze moja mama chciała, żebym przebrała poszewki na poduszkach do salonu. A ja za niedługo wychodzę, bo widzę się z przyjacielem i będziemy się wymieniać prezentami. Jeszcze muszę znaleźć jakąś torebkę na ten jego prezent. I ja oczywiście o tym zapomniałam. Dobra, prezent mam zapakowany. Jeszcze mu tam jakieś, chyba jakieś tam słodycze, czy coś słodkiego mu tam dokupię, żeby miał na osłodę życia. Mam nadzieję, że nikt mi nie będzie patrzył do tej torebki, bo prezent jest dość, żeby mi go nie zabrali. Jest nieziemsko zimno. Jeszcze zaczął padać taki mokry śnieg. Więc już w ogóle, jeśli gdyby nie było wiatru, to wydaje mi się, że byłoby o wiele lepiej. Ale jest wiatr, więc no ja lecę na pociąg. Na szczęście będę miała chyba godzinę czasu między przesiadkami. Więc sobie pójdę do tego sklepu i kupię tam jakieś łakocie. Nawet nie wiem, co mu tam kupić, bo nie wiem do końca, jakie dokładnie on słodycze lubi. No, takiego Mikołaja to ja rozumiem. Tak zaczęło sypać, że ja już jestem cała mokra. Ale oczywiście mądra. Ani bluzy, ani nic. Bo po co? Matko, pff, właśnie. Nawet czapki nie wzięłam. Ale pięknie to wygląda. Po prostu wychodziłam i nie było ani grama śniegu. Bo trochę zaczęło padać, jak wychodziłam z domu. Ale teraz, no po prostu się zamieniła po prostu na biała kraina.
Cześć. Wierto. Ja się muszę tu otrzepać. Rzuci.
Mogłem po ciebie przejechać, gamoniu.
Kurwa, moja słuchawka. Bez ten. Proszę mi tutaj od gamonia nie wyzywać. Chryste Panie.
Ładna zima.
No zajebista. Ale ty żeś mi napisał, że jesteś koło mnie, przecież ja to zauważyłam, jak ja już byłam tutaj.
Aha.
No to gdzie ty miałeś po mnie podjechać?
Pod galerię.
Człowieku, ja gdzieś tam hen, dopiero mi przyszło powiadomienie pod tytułem jak tam droga do ciebie.
Aha.
Więc to nie jest tak. Kurwa.
Aha.
Jak wychodziłam z domu, jeszcze nie było śniegu. Więc ja mówię, dobra, nie biorę czapki, nie biorę rękawiczek.
A ja ogólnie ci powiem,
I tutaj już mam siną tą. <laughs> Ja już jestem w domu. Jest już dość późno. I umieram. Jestem tak zmęczona. Jeszcze dzisiaj tak zmarzłam. Ja miałam całe dłonie odmrożone, bo no ale było słychać, jak tam mówią właśnie do przyjaciela. No ja mądra, no nie wzięłam sobie ani czapki, ani rękawiczki. No jeszcze <clears throat> ten brak czapki to jeszcze tam paj licho, miałam kaptur. Ale te rękawiczki, <clears throat> ja jeszcze niosłam tą torebkę z prezentem. No jak zostało puszczone ogrzewanie w tym samochodzie, to ja myślałam, że mi po prostu dłonie odpadną. Mnie tak zaczęły palce boleć. Więc taka jestem mądra, no. Co więcej powiedzieć mam. Tak więc to byłoby na wszystko w dzisiejszym vlogmasie. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał. Ja lecę spać i widzimy się już w kolejnym vlogmasie. Cześć!